Witajcie kochani, Paulina Jałosińska, Przymierze Miłosierdzia w Warszawie. Dzisiaj mamy 4 lutego i rozważać będziemy Ewangelię według świętego Marka, rozdział 6, wersety od 7 do 13. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Przyjdź, Duchu Święty, i wypełnij nasze serca swoją miłością. Przyjdź, Twojej łaski potrzebujemy dzisiaj. Ja potrzebuję dzisiaj Twojej łaski. Napełnij mnie swoją mocą. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź. Przyjdź i módl się we mnie. Niech to będzie spotkanie dwóch serc, mojego i boskiego, mojego i Twojego. I naucz mnie słuchać. Następnie przywołał do siebie 12 i zaczął rozsyłać ich po dwóch. Dał im też władzę nad duchami nieczystymi i przykazał im, żeby nic z sobą nie brali na drogę prócz laski, ani chleba, ani torby, ani pieniędzy w trzosie. Ale idźcie obuci w sandały i nie wdziewajcie dwóch sukien. I mówił do nich, gdy do jakiegoś domu wejdziecie, zostańcie tam, aż stamtąd wyjdziecie. Jeśli w jakimś miejscu was nie przyjmą i nie będą was słuchać, wychodząc stamtąd strząśnijcie proch z nóg waszych na świadectwo dla nich. Oni więc wyszli i wzywali do nawracania się. Wyrzucali też wiele złych duchów, a wielu chorych namaszczali olejem i uzdrawiali. Oto Słowo Boże, Bogu niech będą dzięki. Dzisiaj tak mocno jakoś pracuje mi w sercu słowo, ale idźcie obuci w sandały i nie bierzcie ze sobą dwóch sukien. Nie wdziewajcie dwóch sukien. To jest słowo takie, myślę, bardzo mocno skierowane do mnie ze względu na to, że ja ostatnio dużo szukałam zabezpieczeń. I w całym jakby tym byciu nawet w święta, tak, cały czas gdzieś szukałam jakichś wyjść awaryjnych. Czy z sytuacji rodzinnych, czy właśnie też w mojej relacji, tak, z moim ukochanym. Cały czas gdzieś widzę, że jestem jeszcze taka jedną nogą tu, drugą nogą tu, taka w rozkroku. I Pan Bóg dzisiaj mnie zaprasza do tego, żeby iść tą drogą, którą On mnie poprowadził. On mnie wybrał. I też myślę, że to można porównać do takiego zostawiania sobie furtek w różnych sytuacjach. Że tak, Panie, idę za Tobą, ale Ale to, tamto, siamto, ale muszę to zrobić, muszę tamto, czy na pewno jestem godna? To są nie tylko zabezpieczenia, ale to są też moje słabości, które gdzieś mnie oddzielają od tego, aby właśnie iść tą drogą. Te wymówki przed ewangelizacją, no przecież mamy koronawirusa. Kiedy były w tym roku, a już w zeszłym, <laughs> w 2020 roku składaliśmy, odnawialiśmy więzy i odnawiałam więzy na misjonarza przymierza, to miałam naprawdę bardzo duże takie poczucie, czy ja na pewno powinnam to zrobić. I te lęki zostały bardzo szybko w trakcie modlitwy odpędzone, bo to nie było to, ale naprawdę miałam takie poczucie, że przecież nic nie jestem w stanie zrobić jako ten misjonarz. Nie jestem w stanie ewangelizować tak, jak ewangelizowałam kiedyś. Nie ma ewangelizacji ulicznych, nie ma tych środowych spotkań w takiej formie, w jakiej były kiedyś. Co teraz? Jak? I Pan Bóg daje możliwości. Daje możliwości ewangelizacji w swoim własnym domu, na moim własnym podwórku. Tuż obok mnie, przy moim boku. Tylko ja muszę być wierna Jemu. Muszę Mu zaufać, założyć buty, wziąć laskę, laskę mocy, tą laskę, którą Mojżesz otwierał morze, wodę zsyłał, ze skały ona tryskała. Apostołowie uzdrawiali chorych, wyrzucali złe duchy. Zadanie na dzisiaj: zaufać, prosić o ufność i o wiarę, że Bóg jest ze mną, że Bóg naprawdę mnie wybrał, że to jest Jego wybór, a ja muszę tylko powiedzieć tak. I dziękuję Ci, Panie Jezu, za tą odwagę do mówienia tak Tobie. Amen. Do zobaczenia!
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledź nas na bieżąco.